Sandra Hajduk ostatnio udostępniła no, dość przykre wiadomości, które otrzymywała od swojej hejterki. Czy ty jako osoba publiczna też na przykład miałaś taką sytuację, że ktoś wypisywał do ciebie albo cię zastraszał?
Nie, ja nie miałam jakichś gróźb i zastraszeń w wiadomościach prywatnych. Miałam takie osoby, mam takich stalkerów, którzy po prostu śledzą każdy mój ruch, piszą codziennie, że mnie kochają, że mnie uwielbiają. To też nie jest do końca przyjemne, bo to też gdzieś jakąś granicę przekracza. Jak ktoś jest tak sfokusowany na tobie i śledzi każdy twój ruch, wie gdzie jesteś, też to wzbudza we mnie jakieś poczucie, wiesz, niebezpieczeństwa. Znaczy mam brak bezpieczeństwa w takich sytuacjach, kiedy widzę i rozpoznaję po twarzach te osoby, które gdzieś tam są w jakiejś takiej przestrzeni, jak jestem na jakimś wydarzeniu. Raczej powiem Ci szczerze, że to jest też tak, że te negatywne, jeżeli chodzi o komentarze, wracając tutaj do Sandry, albo to przyjmujesz, albo nie przyjmujesz. Tak jak kiedyś Gosia Rozenek powiedziała z paczką. Jak nie chcesz jej odebrać, jej po prostu nie odbierasz. Ktoś kurier ci ją podstawia pod drzwi i to twoją decyzją jest, czy ty to otworzysz, rozpakujesz, czy jej nie rozpakujesz. Więc rada chyba dla tych wszystkich osób, które zaczynają gdzieś tam w tym show biznesie funkcjonować i spotykać się z negatywnymi opiniami. Ta opinia, póki jej nie przyjmiesz, nie jest o tobie. Bardzo często osoby, które piszą negatywne opinie, to jest o nich. To są ich jakieś lęki, ich jakieś porażki, niepowodzenia. Bardzo często te osoby są zranione przez rodzinę albo z dzieciństwa i siebie nie lubią i zaczynają pisać na kogoś złe rzeczy. Nie wiedząc, ile trudu kogoś kosztuje, nawet przeprowadzenie takiego wywiadu, tak jak ty. Ty musisz, wiesz, mieć szeroką wiedzę, też oglądać, śledzić poczynania, wiesz, różnych produkcji, żeby zadać to pytanie. Ja zawsze mówię, zapraszam, stań, zrób to sam, nie? Więc to jest tak, że dopóki moja rodzina nie mówi mi, Paula, zastanów się nad swoim zachowaniem, robisz to, to, to i to, to ja po prostu opinią innych osób się nie przejmuję. Trudno, no pozdrawiam, jeżeli ktoś teraz chciałby to zhejtować, to przytulam do serca.